Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games T V. Ja mam na imię Rafał. Dziś zapraszam Was na recenzję e, drugiej odsłony gry Ekosystem, czyli Ekosystem dwa Rafa Koralowa. E, gra przenosi nas z lasu do e, morza, do oceanów, e, gdzie również będziemy starali się zbudować jak najlepszy ekosystem. Także szybciutko zobaczcie, jak gra się prezentuje na stole, o co w niej chodzi i za chwilę Wam powiem, e, czy warto sięgnąć po drugą część ekosystemu. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy przy stole. Opowiem Wam teraz, jak wygląda przebieg gry. Jeżeli graliście w grę Ekosystem, pierwszą część, będziecie się czuli tutaj jak ryba w wodzie, bo zasady są naprawdę bardzo, bardzo podobne. Gracze będą na początku gry spośród wszystkich kart, które potasują zwierząt, a mamy przeróżne zwierzęta, które żyją w, przy rafie koralowej, e, otrzymują jedenaście kart na rękę i jesteśmy tak naprawdę gotowi. Gracze będą grali dwa etapy. Każdy etap będzie się składał z wyłożenia dziesięciu kart do swojej rafy koralowej. Na początku e, gracze będą wykonywali takie oto czynności. Spośród wszystkich swoich kart wybierają jedną kartę, którą kładą przed sobą zakrytą. Następnie, kiedy wszyscy gracze już wyłożą kartę, odkrywamy takie karty i dokładamy je do swojej rafy. Jeżeli jest to pierwsza karta, po prostu kładziemy ją przed sobą. Każda kolejna karta, którą będziemy kładli, musi już dotykać kolejnej karty, która leży już na stole, czyli w ten oto właśnie sposób, każda do każdej. Nasz tutaj jakby siatka, która nas obowiązuje, jest to pięć na cztery, czyli pięć kart w rzędzie, pięć kolumn i cztery rzędy. Czyli w takim układzie musimy się tutaj zmieścić. Kiedy gracze zagrają kartę, przekazują karty na lewą stronę. Kiedy wszyscy gracze zagrają dziesięć kart, pozostaje im jedna karta. Przechodzimy do drugiego etapu, czyli ponownie każdemu graczowi dajemy dziesięć kart, tak bym miał jedenaście. I teraz będziemy grali dokładnie w ten sposób, tylko że karty będziemy przekazywali na prawo do gracza. Jakie tutaj karty gracze mają, co gracze mogą tutaj zrobić? Gracze mogą zagrać kryl. Kryl jest to karta, która pozwala graczowi budować duże takie jakby zestawy tych kart, czyli każda karta, która tworzy tutaj nam zestaw krylu, będzie dawała nam odpowiednią liczbę punktów, czyli taki obszar z krylem da nam dziewięć punktów, bo jak widzicie, jeżeli będzie to jedna pojedyncza karta w naszej rafie, no to dostajemy jeden punkt. Jeżeli będą to dwie obok siebie karty, dostaniemy cztery punkty i tak dalej. Możemy posiadać kilka takich grup kart. Mamy również plankton. Plankton jest to karta, która Daje graczowi możliwość zdobycia, zdobycia punktów za pierwsze miejsce za największą ilość takiego planktonu w swojej rafie. Czyli pierwszy gracz na koniec gry, który ma najwięcej tego planktonu, otrzyma dwanaście punktów, drugi osiem, trzeci cztery punkty. Dalej, co mamy? Następną kartą jest to karta rafy koralowej. Rafa koralowa jest to karta, która da nam trzy punkty, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy znajdzie się na samym dole naszej rafy, czyli w tym ostatnim rzędzie, to jest tutaj zaznaczone. Jeżeli tak, to ta karta przyniesie nam trzy punkty. Jeżeli nie, to po prostu ta karta nic nie będzie punktowała. Jak widzicie, jeszcze zwrócimy uwagę, tutaj karty mają takie różne symbole w lewym górnym rogu i to jest symbol łańcucha pokarmowego. Czyli mamy taki łańcuch pokarmowy, mamy taki symbol i mamy taki symbol. O tych łańcuchach za chwilę Wam powiem, on przydaje się na koniec gry. Dobrze, co mamy dalej? Mamy dalej kartę Głupika. Karta Głupika to karta, która da nam dwa punkty za każdą przylegającą kartę koralowca i planktonu do tej karty, tak? Czyli za każdy taki e, kartę otrzymamy dwa punkty. Mamy również kraba. Krab jest to karta, która da nam dwa punkty za każdą kartę planktonu, który znajduje się w jego rzędzie. Czyli tu, jak widzicie, mamy jeden plankton, gracz otrzymałby dwa punkty. Miał na przykład tutaj trzy w tym rzędzie planktony, otrzymałby aż sześć punktów. Kolejną kartą jest to granik. Granik to karta, która lubi leżeć przy krylu, to jest tutaj zaznaczone. Czyli za każdą kartę krylu, która dotyka tej karty, otrzymamy trzy punkty. Mamy również murena. Murena z kolei e, posiada tak jakby dwa, dwa warunki. E, Przede wszystkim musi znajdować się przy koralowcu, czyli lubi tutaj żerować przy koralowcu. Jeżeli nie spełnia tego warunku, nie możemy otrzymać za nią punktów. Natomiast jeżeli gracz będzie miał taką e, kartę przy koralowcu, no to otrzyma cztery punkty za każdą kartę z symbolem takich ryb, która dotyka, sąsiaduje z tą właśnie kartą. Kolejna karta jest to żółw. Żółw jest to karta, która daje graczowi punkty. Dwa punkty za każdego przynajmniej żółwia w kolumnie i w rzędzie. Czyli jeżeli gracz ma przynajmniej jednego żółwia w tej kolumnie i w tym rzędzie, otrzyma za taką kolumnę rząd dwa punkty, więc tego żółwia należy rozmieszczać w przeróżnych lokalizacjach. Mamy również rekina.
Rekin lubi jeść ryby. Proste. Gracz otrzyma dwa punkty za każdy symbol takiej ryby, który znajduje się w rzędzie i w kolumnie, gdzie znajduje się rekin. Czyli dla przykładu tutaj gracz w tym rzędzie ma jedną kartę z rybami, więc otrzymałby za tą dwa punkty. Dalej, kolejną kartą jest to karta ośmiornicy. Karta ośmiornicy jest to karta, która mm, daje graczowi po prostu trzy punkty na koniec gry, ale jest to jedyna karta, która pozwoli graczowi wykonać akcję. Może ją zrobić lub też nie. Ta akcja, czyli to, co jest tutaj narysowane, pozwala graczowi zamienić miejscami karty, więc to jest jedyna opcja, która pozwoli nam troszeczkę zamieszać wśród naszej rafy koralowej. Mamy również jeszcze wieloryba. Wieloryb jest to karta dosyć specyficzna, ponieważ ona będzie tak naprawdę rozpatrywana też na koniec gry. Ogólnie taka karta da nam dwa punkty za każdy e, kryl, który znajduje się na naszej rafie, nieważne gdzie będzie tutaj się leżał, ale e, prze, przed punktacją taka karta wieloryba zjada kartę sąsiadującą obok, czyli jakbyśmy mieli już tu koniec rozgrywki, to gracz musi wybrać na przykład w ten oto sposób, którą z tych dwóch kart musi usunąć ze swojej rafy, czyli na przykład gracz usunie sobie taką kartę, ewentualnie taką kartę i odrzuca ją do pudełku, czyli po prostu wieloryb na koniec gry zjada nam sąsiadującą kartę, którą gracz sam wybiera. No i dobra, tak naprawdę to są wszystkie karty, które gracz może wyłożyć. No i gracze, tak jak mówię, wykładają te dziesięć kart, później przechodzą do kolejnego etapu, znowu wykładają dziesięć kart, no i następuje punktacja. Gracze będą otrzymywali punkty za właśnie te każde karty, czyli po kolei sprawdzamy sobie te punkty. Mamy, mamy notatnik, który pozwala nam to notować, czyli mamy poszczególne karty zostają spunktowane. Następnie będziemy punktować łańcuchy pokarmowe. Czy będziemy liczyli sumę, sumę z każdego rodzaju łańcucha pokarmowego z tych kart i najniższa wartość z tych wcześniejszych punktów z odpowiedniego łańcuchu da nam dodatkowe punkty. I po zsumowaniu tych punktów wygrywa gracz, który ma ich najwięcej. W grze mamy tak jakby jeszcze dwa rozszerzenia. Pierwsze z nich Jest to karty celów. Tutaj każdy z graczy na początku gry otrzyma kartę celów i dzięki takiej karcie gracz będzie starał się realizować położenie kart w swojej rafie koralowej. Oczywiście nikt nie widzi tego, tej karty, tylko gracz. No i w zależności od tego, ile takich celów gracz spełni, otrzyma dodatkowe punkty za taką kartę. W grze mamy również kolejne rozszerzenie, jest to wrak. Wrak polega na tym, że gracz, każdy z graczy otrzyma a taki wrak, który będzie trzymał przed sobą, a na dodatek obok tutaj talii wykładamy dwie odkryte karty. W tej chwili, od tej chwili gracz, kiedy ma jeszcze wrak, może z tego wraku korzystać. Zamiast zagrywać kartę z ręki, może powiedzieć, że zagrywa wrak. Wtedy taki wrak odrzuca, a następnie będzie mógł wybrać jedną z tych dwóch kart, które tutaj się znajduje i dołożyć je do swojej rafy. Następnie, aby pula kart była cały czas dwie, musi zagrać jedną z kart z ręki do tych dwóch kart. Także takie mamy dwa rozszerzenia, jeżeli chodzi o, o grę Ekosystem. Także tak to się prezentuje. Zapraszam Was teraz do podsumowania. Moi drodzy, gra Ekosystem, jak widzieliście, wygląda bardzo, bardzo ładnie. Naprawdę tutaj graficznie wygląda ona rewelacyjnie. Podobnie jak pierwsza część, tak i ta sama, ta druga część wyglądają obłędnie. Jakościowo jest tutaj też bardzo dobrze. Mamy notesik do punktacji, mamy nawet ołówek do pisania, co moim zdaniem jest bardzo fajną rzeczą, bo nie zawsze w takich grach otrzymujemy nawet coś do pisania, więc to też należy zaliczyć na plus. I teraz zapewne będziecie oczekiwali ode mnie tego, jakie są podobieństwa, różnice między ekosystemem pierwszą częścią i drugą, i oczywiście postaram się Wam to przybliżyć. Tak jak mówię, Ekosystem dwa jest to gra, która dzieje się już pod wodą przy rafie koralowej. Będziemy starali się taki wodny ekosystem tworzyć. I jest tutaj troszeczkę kilka nowości. Przede wszystkim niektóre karty akcji, tych kart zwierząt, które zagrywamy, są podobne do pierwszej części, mają podobne zastosowanie. Niemniej jednak jest sporo ciekawych nowości. I taką pierwszą z tych nowości jest to na przykład rafa koralowa, która ewidentnie musi być na samym dole, na ostatnim rzędzie w naszej, naszym ekosystemie, bo tak naprawdę nie dostajemy punktów. Mamy wieloryba, który punktuje nam za kryl na naszej rafie, ale zanim to zrobimy, zanim przejdziemy do punktacji, to każda karta wieloryba połyka tak jakby jedno z sąsiadujących kart, więc tutaj też musimy na to cały czas bacznie uważać, jakie karty kładziemy i musimy wziąć to pod uwagę, że ta karta zniknie nam z, z naszego ekosystemu. E, mamy również nowości, jeżeli chodzi o murena. E, murena daje nam możliwość, musimy spełnić dwa warunki, czyli musi znajdować się przy rafie, czyli karta sąsiaduje z rafą, no i dodatkowo wtedy dopiero ona zaczyna punktować, więc tutaj też gracze starają się ten ekosystem troszeczkę bardziej układać, więc tutaj w, w dwójce mamy troszeczkę więcej już kombinowania, jeszcze więcej niż w jedynce.
Niemniej jednak zasady pozostają naprawdę bardzo proste. Tutaj tak naprawdę, jeżeli graliście już w ekosystem, to tutaj poczujecie się jak dosłownie jak ryba w wodzie. Eee, zarys zasad jest ten sam tak naprawdę. Zagrywamy karty, przekazujemy, zagrywamy, przekazujemy i, i czynimy to do momentu, aż wyłożymy dwadzieścia kart przed sobą. I, i to jest, to jest duży plus tej gry, tak? Bo łatwo kogoś nauczyć e, tą grę, a zwłaszcza kiedy już graliście w ten ekosystem, no to już będziecie tutaj wiedzieli, o co, o co chodzi. Dodatkowo wprowadzono tutaj dwa rozszerzenia, które moim zdaniem są też bardzo ciekawe i e, myślę, że jeżeli zagracie kilka takich podstawowych rozgrywek, będziecie chętnie używali tych rozszerzeń. Pierwszy z nich to jest to karta celu, gdzie każdy z graczy dotrzymuje cel i będzie starał się mm, ułożyć odpowiednie karty, które tutaj się znajdują w naszej rafie w odpowiednich miejscach i wtedy im więcej takich celów spełnimy, tym więcej punktów dostaniemy. I to dodatkowo też motywuje nas do konkretnego układania w rafie, ale też z kolei może przedłużyć się troszeczkę rozgrywka. Jeżeli chodzi o drugie rozszerzenie, jest to wrak. Wrak daje nam możliwość troszeczkę zniwelowania strat tego, co mamy na ręku, czyli jeżeli coś nam nie pasuje na ręku, a leżą te dwie karty przy talii, która, która z nich nam pasuje, możemy zagrać, odrzucić kartę wraku i tamtą kartę zagrać. Także tutaj też to rozszerzenie pozwala nam troszeczkę zniwelować tą losowość tych kart, które do nas dochodzą. Bo jeżeli gramy w takim mniejszym gronie, i to taki sam miałem zarzut w, w pierwszej części, że kiedy gramy w mniejszym gronie, dwu- czy trzyosobowym, e, wtedy na pewno kilka razy ta talia, ta ręka do nas wróci. Więc możemy mniej więcej kontrolować, co zeszło każdemu graczowi i wiemy, że na pewno jakieś tam karty przyjdą i będziemy mogli sobie tutaj jakoś to zaplanować. Ale jeżeli gramy w pełnym składzie, a możemy grać tutaj aż w sześć osób, no to wtedy no już te karty tak szybko do nas nie wrócą. Za każdym razem tak naprawdę będziemy dostawali inną rękę i z tego będziemy musieli coś wykombinować. Ale to nie jest wielki zarzut, yy, który skreśla tą grę. Tak samo jak ekosystem, gra była wspaniała, mi się bardzo podobała, tak samo Ekosystem dwa również jest grą bardzo dobrą. Więc jeżeli graliście w Ekosystem, pierwszą część, no to bardzo chętnie zachęcam Was do tego, żebyście zagrali w drugą część. Jest to kilka fajnych nowości, fajnych myków, e, ciekawe też punktowanie na koniec gry, bo tutaj dochodzą nam również łańcuchy pokarmowe, które, za które gracze będą też zdobywali dodatkowe punkty, więc naprawdę jest tu ciekawych kilka nowości, które całkowicie zmieniają przebieg gry. Także jeżeli macie ekosystem, to Ekosystem dwa myślę, że będziecie zadowoleni, jeżeli ją kupicie. Gra kosztuje w granicach czterdziestu pięciu złotych, to nie jest jakiś wielki pieniądz, więc myślę, że za to, co dostajemy w pudełku i za fan z rozgrywki, to jest naprawdę uczciwa cena. No i jeżeli miałbym wybierać, jeżeli chcecie mieć jakąś taką odpowiedź, Co wziąć lepiej, czy ekosystem pierwszą część w lesie, czy tutaj ekosystem dwa w wodzie, no to już tylko i wyłącznie z własnych, własnych preferencji, co bardziej Wam pasuje, czy wodny świat, czy las. W obu przypadkach będziecie się bawić świetnie. Także ekosystem dwa, Rafa Koralowa, ja bardzo polecam. E, także dziękuję serdecznie, że byliście ze mną do końca. Zaproszę Was również na kolejne materiały. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!